Ona biała, złota, srebrna, czarna, z rąk.
Do Centrum Bankietowego Ambasador na Wojska Polskiego sześćdziesiąt siedem. Jest to czternastego marca, to jest sobota. Tak się zapisuję na listę gości. Rozumiem, że pana państwa też mogę wpisać.
Ale jak, yy, to jakaś maszyna jest?
Jaka maszyna?
No do soków? Nie, nie rozumiem.
Tak, będzie wyciskarka wolnoobrotowa, tak.
Wolno obrotowa.
Tak, tak. Także chcesz sobie zobaczyć, posmakować, popróbować. Jeżeli tutaj chodzi, tutaj właśnie będziemy wspólnie je degustować, będziemy je wspólnie przygotowywać, będą to soki wzmacniające odporność. I to jest sobota, najbliższa czternastego. Także zapraszam serdecznie.
A
Mogę pana wpisać na listę gości?
wie pani co, ja nie wiem, bo teraz ten koronawirus jest, czy na tym spotkaniu będzie...
Ja panu powiem tak, rozumiem pana jak najbardziej, natomiast na sali będzie tutaj urządzenie oczyszczające powietrze. Natomiast ja też zawsze jeszcze dzwonię dzień wcześniej.
O, a takie urządzenie właśnie, takie urządzenie, żeby koronawirusa wytłukło, macie?
Także spokojnie. Urządzenie oczyszczające powietrze będzie na sali, także spokojnie.
Do kupienia będzie ono?
Nie wiem, czy będzie do kupienia, na sali na pewno będzie. Także też zapraszam serdecznie. Mogę pana wpisać na listę gości?
Ale to urządzenie, a pani coś powie więcej o tym urządzeniu, bo to teraz tak o tym koronawirusie jest niepewne. To powietrze,
Znaczy ona oczyszcza, tak, ona oczyszcza powietrze, zabija zarazki, bakterie, także tutaj spokojnie.
bo to drogą,
I tutaj pan, pana, jeżeli pan będzie się czuł bezpiecznie, to dla każdej, dla każdej osoby będzie też maseczka, jeżeli ktoś będzie oczywiście chciał.
bo to...
Także nie ma problemu, tak, nie ma problemu, także zapraszam.
Maseczka.
To mogę pana wpisać tak na listę gości.
A ta, a ta maseczka to będzie ta F P P trzy?
Maseczka ochronna.
Ja wiem, ale przed koronawirusem tylko ta z filtrem F P P trzy chroni.
Ona ma tutaj wszystkie filtry, także tutaj też zapraszam. Nie, poważnie, będzie maseczka, jeżeli ktoś będzie chciał, to naprawdę będzie mógł skorzystać.
O, a to jest dobre.
Także nie.
A tą maseczkę będzie można zabrać z powrotem ze sobą?
Oczywiście, no, czy, no oczywiście, że tak, przecież wiadomo, że to jest dla pana, tak? Dla osoby.
Czyli to będzie nowa maseczka. To będzie nowa maseczka nieużywana przez jakiegoś tam zarażonego wcześniej człowieka.
Tak, tak. Oczywiście. Tak, o... Nie, nie, nie. Zapakowana oczywiście nowa maseczka.
Aha.
Także zapraszam.
Tylko jak my, tylko jak my będziemy te soki w tej maseczce pili?
No to tutaj można zdjąć maseczkę do picia soków, także tutaj spokojnie. E, ja tylko
No ale to ja zdejmę na, zdejmę na moment, wirus korona mnie ugryzie. I co?
nie ugryzie pana, spokojnie. Także ja zapraszam serdecznie w sobotę, mamy różne godziny, także będzie miło pana gości. Mogę pana państwa wpisać na listę gości?
No ale jak pani sobie to wyobraża? No przecież przy piciu się ściąga maskę.
Tak, ściąga się maskę przy piciu, dlatego też tutaj, że może pan sobie odejść na boczek, czy tutaj przyjść, odejść na boczek.
No ale ten koronawirus jest szybszy od mojego przechodzenia na boczek. On mnie...
Spokojnie, da pan radę. Bez paniki.
No nie wiem.
Także tutaj zapraszam serdecznie. Mogę pana wpisać na listę gości, tak jak wspomniałem, jeszcze dzień wcześniej dzwonię.
Ale co... Moment, chętnie, ale co to jest za firma dokładnie? Oni co oni robią? Bo ja już, ja już nie wiem, po co ja idę tam.
Soki. Na próbę smakową soków, musów warzyw owocowych.
Mhm.
No. Także zapraszam serdecznie. To mogę pana zapisać, tak? W sobotę?
Czyli to mik... To, a to jest jakaś forma miksera takiego?
Wyciskarka wolnoobrotowa.
Aha, czyli od góry tak się to ładuje, tam poma- pomarańcza się daje i ona kręci.
Tak. Dokładnie.
Mhm.
Także zapraszam. Mogę pana wpisać?
A jakiś design tak dobry jest tego urządzenia? Bo ja mam kuchnię w stylu greckim urządzoną i nie wiem, czy będzie mi pasować.
Tak, będzie panu pasować, bo to jest uniwersalne.
A może pani jakoś coś więcej o wyglądzie tej wyciskarki? No bo jak będzie nie taka, no to...
Tak, co, chce pan przyjść, czy nie chce pan przyjść? Bo tutaj... Mm,
No, ja bym chciał przyjść, ale no muszę wiedzieć.
no to świetnie, to właśnie zresztą jest w momencie na spotkanie. Także spotkanie jest w sobotę czternastego. Mogę pana wpisać na listę gości?
M- mogłaby pani, ale
Wyślę panu S M S-a, informację S M S-em, tak tutaj zapraszam.
więcej bym potrzebował danych o tej wyciskarce, jak ona wygląda.
To na spotkanie przyjść sobie zobaczyć.
No ale tak w krótkich słowach żołnierskich. Ona biała, złota, srebrna, czarna, z rączką.
W różnych kolorach. Także z design będzie mógł pan sobie dopasować do kuchni, bo podejrzewam, że kuchnia jest kolor niebieski, tak?
Wow. Niebiesko-białe takie kafelki, nie, drobne.
No, to no to będzie mógł pan sobie biała.
Wie pani, taka fuga drobna jest, wie pani, jak grecka kuchnia wygląda, nie?
No to, no to białym, biało będzie pan pasowała jak najbardziej.
Mhm. Ale kurczę, a właśnie, a bo to jest rączką, tak? Dociskane.
Tak.
Tak sobie teraz pomyślałem, że jak mamy ten, y, tą maszynę, nie? Co będzie powietrze oczyszczać, jest ta maska, to jeszcze by się rękawiczki przydały, no bo to jak ta rączka, to każdy będzie dotykał tego.
Pan co? Nie będzie każdy dotykał, będzie, będzie pan mógł sobie dotknąć spokojnie, także bez nerwów. Także tutaj zapraszam.
Czyli to, czyli będzie tylko operator od was wyciskał, a ludzie nie będą wy...
Tak. Będzie można też popróbować, jeżeli pan oczywiście będzie chciał.
No czyli będzie. No czyli ręka...
Ale jeżeli pan będzie chciał,
No ale jak wcześniej ktoś chciał?
spokojnie damy radę. Będzie można tutaj, będzie płyn dezynfekujący, także tutaj zapraszam.
No... Dezynfekujące płyny będą.
No pewnie, że tak. Także spokojnie.
No nie wiem.
To mogę pana wpisać na listę gości na, tą, na, na sobotę?
Wie pani... A to jest jakaś... On, ta maszyna jest na takich przyssawkach? Ona przyssawa się? Do, przyssała się do blatu?
Tak. Tak.
No to... No to chyba nie puści.
Dlaczego?
No bo jak tak przyssana porządnie jest, no to jak to tak?
Spokojnie, tutaj na pewno będzie pan umiał obsługiwać. Także tutaj zapraszam serdecznie zobaczyć, popatrzeć, posmakować, popróbować. Także tutaj na, mogę pana wpisać na listę gości?
Ja wie pani co, ja najpierw zadzwonię chyba Bo teraz te wszystkie imprezy takie, nie? Bo miały być wydarzenia.
No rozumiem pana, dlatego powiem panu tak, ja wpisuję na listę gości dzisiaj, natomiast też ja zawsze jeszcze do państwa dzwonię dzień wcześniej, także spokojnie.
No ale ja nie będę pani przecież pięć razy głowy zawracał. To deklaracja tak albo nie.
Znaczy my, my, my i tak dzwonimy zawsze do każdego klienta jeszcze dzień wcześniej.
Ale wie pani, bo o co chodzi, że po prostu teraz odwołują te wszystkie masowe spotkania,
Każdego tej osoby. No rozumiem, rozumiem, znaczy dlatego będą państwo też poinformowani.
a, a teraz jak mają państwo cyklicznie spotkania, to nie ma odwołań?
Także tutaj spokojnie.
Nie ma, że tam...
Znaczy tak, jeżeli to jest spotkanie kameralne, tak tutaj można organizować jeszcze. Jeżeli byłoby to spotkanie powyżej tysiąca osób, jak najbardziej tak.
Mhm. No ale to tysiąc osób.
Także,
Może przyjdzie więcej osób.
także zapraszam. Nie, nie. Zapraszam serdecznie. Mogę pana wpisać na listę gości?
Każdy w masce, rękawice, mikser do pom- pomarańczy. To może być...
Czy ja mogę pana zapisać na listę gości?
A pani jeszcze mnie nie wpisała?
Nie, bo poproszę pana imię, jeżeli mogę wpisać.
Yy, Adam Miałczyński.
Pan Adam. I na godzinę czternastą, czternastą, osiemnastą czy na dziesiątą w sobotę?
W sobotę to na dziesiątą niech będzie. Od rana będziemy.
Panie Adamie, nie ma problemu. Panie Adamie, czy pan wybierze się sam, czy z małżonką, partnerką?
Mm. A to jakieś dodatkowe będą gifty wtedy?
Znaczy tak, yy, znaczy może pan, cztery osoby mogą skorzystać, dlatego też dopytałam.
Cztery aż osoby? I cztery maski dostaniemy?
Tak.
Cztery osoby pani wpisuje.
Tak. Znaczy cztery osoby mogą się wybrać. Zawsze wcześniej mi pan powie, ile będzie osób.
Cztery będą, ale maska, każda z maską wychodzi.
Tak.
I...
To będzie pan z małżonką?
Bo jak... Zaraz, ale na czym to polega? Bo my przychodzimy oglądać tą sokowirówkę, że tak powiem, tą wyciskaczkę.
No, dokładnie, posmakują Państwo, popróbują soki, będą Państwo mogli się wypowiedzieć, dowiedzą się Państwo, jak łączyć warzywa, owoce, bo one pozytywnie wpłynęły na nasz organizm.
Jak łączyć warzywa, owoce?
Tak, tak.
No,
Tak, i też zapraszam. To będzie pan z małżonką również?
to jest przydatne. No ale, czyli popróbować soki i można kupić tą maszynę, tak?
A jak ma...
Czy o co chodzi?
Jeżeli będzie pan chciał, tak, nie ma obowiązku.
Nie ma. Ale maska będzie normalnie dana.
Tak, dla, tak, dla każdej osoby, tak.
Dla każdej. No a skocha...
To może, małż- będzie pan z małżonką, partnerką?
Ona się nie interesuje kuchnią, ja tutaj warzywa i owoce łączę.
A jak ma na, a jak, a jak ma na, na imię małżonka?
Ale z żoną nie, z kochanką przyjdę. I taką pa...
Jak ma na imię pani?
Yy, Gosia.
Partnerka? Pani Małgorzata, dobra. Ja państwa wpisuję e, tutaj na listę gości, otrzyma pan ode mnie es em es a.
Ale zaraz jeszcze dwie osoby będą, cztery maski bierzemy.
Dobrze, to mogą do państwa dołączyć. Ja wpisałam teraz, dzień wcześniej do pana dzwonię i dopiero wtedy pan powie, ile będzie osób.
Mhm.
Także spokojnie. Panie Adamie, ja wysyłam panu es em es a na tę godzinę dziesiątą, on jest dla czterech osób. No i proszę mi jeszcze tylko powiedzieć, pana przedział wiekowy jest po trzydziestym piątym roku życia, po czterdziestym?
Po czterdziestym, przed pięćdziesiątym.
Nie ma problemu. Po czterdzieści. No to wystarczy jak najbardziej w ciągu.
A wie pani co? Nie, to jest jednak pandemia. Wie pani co, ja się jednak wycofam z tego. Boję się jednak.
Ja, wy, ja wysłam panu S M S-a, jeżeli tydzień wcześniej zadzwonię i dopiero wtedy pan powie, ile będzie osób. Także spokojnie.
Wie pani co, ale nie, bo to jest pandemia. Ja jednak nie chcę ryzykować, nie?
Jeżeli będzie możliwość, to